W Polsce zalecana dawka jodu dla kobiet w ciąży, czy ja dobrze pamiętam, jest prawie trzykrotnie mniejsza niż w Europie i chyba dziesięciokrotnie mniejsza niż w Japonii.
No i właśnie, o, to jest sedno problemu.
Z jakiego powodu?
Bo kto...
A to jest prawda? To pani ma to zweryfikowane, te informacje?
To jest, tak, to jest prawda. Oczywiście, że tak. Profesor Tomasz Dangel pisze o tym w swojej książce Żywienie niskowęglowodanowe i suplementacja w ciąży. Publikacji na ten temat jest mnóstwo. I to jest właśnie sedno problemu. Dlaczego? Tu nie chodzi o niewiedzę, bo przecież w dobie internetu każdą informację można zweryfikować natychmiast. W Stanach Zjednoczonych referencyjne, czyli zalecane spożycie jodu jest 5 razy większe niż u nas. W Japonii 10 razy większe niż u nas. W Japonii jest czterokrotnie większe spożycie selenu i mimo iż Japończycy z dietą, z owocami morza, głównie z rybami, zjadają 5 razy więcej metali ciężkich, typu ołów, kadm, rtęć i nie wiem co jeszcze. Mimo iż palą najwięcej papierosów, to mają najdłuższą długość życia, bo mają sprawne systemy detoksykacyjne organizmu. Selen aktywuje enzymy, które odpowiedzialne są za pochłanianie, wchłanianie, przyswajanie jodu, a jod detoksykuje, więc dlatego nam zaniżono. To jest jedyne wytłumaczenie, żebyśmy zbyt zdrowi nie byli.